Zadanie czwarte. Oblicz metodą pisemną. Metodą pisemną, czyli pod kreską. W podpunkcie A mamy do pomnożenia liczbę 549 i liczbę 23. Chcąc pomnożyć te dwie liczby metodą pisemną, zapisujemy je jedna pod drugą w taki sposób, żeby liczby z rzędu jedności stały pod sobą i z rzędu dziesiątek również, żeby stały pod sobą. I pamiętaj o tym, że zawsze mnożymy od prawej strony. 3 razy 9 to jest 27, więc tutaj siódemkę zapisujemy w tej kolumnie, natomiast dwójkę, którą uzyskaliśmy tutaj, musimy już zapisać w kolumnie obok, czyli tutaj będziemy mieli 2. Dalej będziemy mnożyć 3 i 4. 3 razy 4, ale tutaj musimy pamiętać o tej dwójce jeszcze, którą musimy dodać do wyniku tego iloczynu, czyli zapiszmy plus 2. 3 razy 4 to jest 12, zapisujemy jeszcze dwójkę, dodajemy dwójkę, uzyskując 14, czyli czwórkę zapiszemy sobie tutaj w tej kolumnie, poniżej kreski oczywiście, i jedynkę, czyli tę cyfrę, która stoi w rzędzie dziesiątek w tym miejscu, czyli w kolumnie obok już. I teraz będziemy mnożyć 3 razy 5. Zapiszmy sobie 3 razy 5, dodajemy do tego jeszcze jedynkę, którą tutaj dopisaliśmy przed chwilą. I 3 razy 5 to jest 16, dodajemy do tego 1, uzyskując 17. I teraz zapisujemy 17 tutaj po lewej stronie czwórki w taki sposób, żeby siódemka stała w tej kolumnie, no i jedynkę obok. Teraz będziemy cyfrę z liczby 549 mnożyć przez 2. 2 razy 9, tutaj sobie zapiszmy, 2 razy 9 to jest 18, czyli ósemkę musimy zapisać tutaj w tej kolumnie, natomiast jedynkę zapisujemy już obok, czyli tutaj nad tą dwójką. Teraz będziemy mnożyć 2 i 4. Zapiszmy 2 razy 4, ale do wyniku tego iloczynu musimy tę jedynkę jeszcze dodać, czyli tutaj zapiszmy plus 1. 2 razy 4 to 8, plus 1 to jest 9, więc dziewiątkę zapisujemy już pod siódemką. I w kolejnym kroku tutaj mamy 2 razy 5. 2 razy 5 to jest 10, więc 0 zapisujemy tutaj i jedynkę obok. I teraz te dwie liczby, które tutaj uzyskaliśmy, musimy do siebie dodać. Siódemki nie mam do czego dodać, więc ją po prostu przepisuję. Zapiszę to troszeczkę czytelniej. Zapiszę tutaj siódemkę. Teraz mamy 4 plus 8. 4 plus 8 to jest 12, czyli dwójkę zapisuję tutaj w tej kolumnie, natomiast jedynkę obok. Tutaj mam już do dodania trzy liczby. 1 plus 7 i plus 9. 1 plus 7 to jest 8, do tego dodajemy jeszcze dziewiątkę, uzyskując 17. Czyli siódemkę zapisuję tu w tej kolumnie, oczywiście pod kreską, natomiast jedynkę, która stoi tutaj w tym miejscu, zapisuję obok. I teraz tutaj mamy do dodania trzy liczby.
1 plus 1 i 0. Czyli dodajemy tutaj te trzy liczby, które stoją w tej kolumnie. 1 plus 1 to jest 2, do tego dodajemy jeszcze 0, uzyskując 2 w rezultacie. Czyli tutaj sobie zapiszmy dwójkę. Natomiast tej jedynki nie mam do czego dodać, więc ją po prostu przepisuję. I widzimy, że 549 razy 23 to jest nic innego jak 12 727. I teraz przejdziemy sobie do podpunktu B, w którym mnożymy liczbę 348 i liczbę 39. Tutaj również te dwie liczby zapisujemy pod sobą w taki sposób, żeby liczby z jedności stały pod sobą i liczby z dziesiątek również jedna pod drugą. I znowu pamiętamy o tym, że zaczynamy mnożyć od prawej strony. Czyli tutaj będziemy mieli 9 razy 8, zapiszmy sobie 9 razy 8 to jest 72, więc dwójkę musimy tutaj zapisać w tej kolumnie, natomiast siódemkę zapisujemy już obok. I teraz mnożymy 9 i 4. Zapiszmy sobie 9 razy 4, przy czym musimy jeszcze tutaj dodać siódemkę, czyli tutaj będziemy mieli plus 7. 9 razy 4 to jest 36 i do tego dodajemy jeszcze siódemkę, uzyskując w rezultacie, tutaj zapiszę czytelniej znak równości, w rezultacie uzyskujemy tutaj liczbę 43. Więc trójkę zapisujemy w tej kolumnie pod kreską, natomiast czwórkę zapisujemy dalej. I w kolejnym kroku mnożymy 9 przez 3. 9 razy 3 i do tego jeszcze tę czwórkę musimy tutaj dodać. 9 razy 3 to jest 27, do czego jeszcze musimy dodać czwórkę, czyli uzyskujemy w rezultacie 31. Więc jedynkę zapisujemy tutaj dalej w tej kolumnie, a trójkę obok. No i dalej pamiętajmy, że w kolejnym kroku już teraz cyfrę tworząca liczbę 348 musimy przez 3 przemnożyć. Czyli tutaj będziemy mieli 3 razy 8 to jest 24, czyli czwórkę teraz, tę czwórkę, która tutaj stoi w rzędzie jedności, zapisujemy w tej kolumnie, tutaj pod trójką. W kolejnym kroku oczywiście musimy pamiętać o dwójce, którą musimy tutaj jeszcze w kolumnie obok zapisać. I teraz mnożymy 3 razy 4. Zapiszmy 3 razy 4. Pamiętaj o tym, że to zapisywanie tutaj nie jest konieczne. Ja to zapisuję, żeby zobrazować, co liczę. I teraz do tego iloczynu jeszcze musimy dwójkę dodać, czyli będziemy mieli plus 2. 3 razy 4 to jest 12. Dodajemy do tego dwójkę i uzyskujemy w rezultacie 14.
Czyli czwórkę zapiszemy już tutaj w kolumnie obok, natomiast jedynkę musimy powyżej zapisać. I teraz będziemy mieli 3 razy 3. Zapiszmy 3 razy 3 i do tego dodajemy tą jedynkę, którą tutaj sobie zapisaliśmy, czyli będziemy mieli plus 1. 3 razy 3 to jest 9, plus 1 to jest 10, czyli 0 zapisujemy tutaj i jedynkę obok. I te dwie liczby, które tutaj uzyskaliśmy, musimy do siebie dodać. Dwójki nie mam do czego dodać, więc ją po prostu tutaj przepisuję. I 3 plus 4 to jest 7. Następnie 1 plus 4 to jest 5. 3 plus 0 to jest 3. Natomiast tej jedynki nie mam do czego dodać, więc ją po prostu przepisuję bez zmian. Widzimy zatem, że 348 razy 39 to jest 13 572.